Jeżeli ktoś pamięta mój kanał, to jakby co, jestem teraz w toalecie. To jest my toilet. Najlepsze jest... No, dobrze, że to nie działa. Ła! Nie wiem. Nudzi mi się. A... Nie wiem. Strasznie dawno nie nagrywałem. Nie wiem, co robić. Nie wiem, co robić. Znaczy, jak to powiedzieć? Nudzi mi się. Kurde. Nie pytajcie, co tu robi zapalniczka, po prostu sobie. To jest mój cały Legoland. To jest mój drugi taki normalny film. I powiem wam, że nigdy nie robiłem takiego cichego filmu.
Jakby to telewizor mam po prostu odłączony, bo po co on ma być ten podłączony, jak ja go nie używam. I nawet nie mam kiedy. A, to nic. Kulki pod pachy, bo nie chce mi się zawsze codziennie rano wstawać, budzić się, iść do kibla i brać kulki, to po prostu z rana sobie biorę. Albo w nocy, już jest ciemno. Wącham pachy, myślę, kurde, nabiegałem się, to trochę się spociłem. Równa się. Śmierdzi. To nie jest od kredki, to jest od tego. Od palącego się drewna. W ogóle, jak robiłem takie rzeczy, zaraz wam pokażę. Patrzcie. Expecto Patronus. Takie. Oczywiście dokładnie sprawdzam, jak coś takiego robię. Teraz trochę zaśmierdziało, to otworzę. Pyk. Nie wiem, czemu mam tutaj lekkiego grzyba, ale to nic. 5-minutowy filmik, fajnie. Idę robić zadania domowe chyba. No, idę robić zadania domowe, bo <sighs> nie robiłem jeszcze. A jest która? 17:35, czyli 2 godziny temu wróciłem ze szkoły około, no. Dobra. Ten film jest dosłownie dla takich osób z mocnymi nerwami.
Teraz światełko po oczach. <laughs> Dobra. Wiewióros. El Muchachos. El Among Us. Ogień. To ja to kupiłem, jak byłem małym dzieciakiem. Pikachu. <laughs> To od farby zrobione z chemikaliów. Obrobiłem to całe. Papa.